No oczywiście Maślakowej to się na pasterkę nie chciało przyjść. Pewnie się do nalewki dobrała, no. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Śpiewaj, Beata. A ciekawe, czy w tym roku po pasterce też dadzą gorącą czekoladę. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Jak słyszę słowo Gloria, to wieszcie, jaką ja mam piosenkę w głowie. Gloria, du, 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 don't you think I'm falling? Gloria. Uspokój się, Beata, dobra, w kościele jesteśmy. To nie jest odpust parafialny. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim westchnieniem takiemu śpiewała. Kubusiu, masz tu pieniążka, tam jest ten taki ceramiczny aniołek. Jak mu się wyrzuci pieniążka, to on wtedy robi tak, o. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. No ale piękna szopka w tym roku, no. No ze cztery tony siana poszły jak nic. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Kubusiu, naciągnij mocniej czapkę, bo zimno. Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. No patrzcie, ledwo żeśmy zjedli, a już jestem głodna. O, to jest taka skoczna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Oj, co jak co, ale ja wam powiem, że naprawdę kolendy to mi zawsze serduszko rozgrzeją. W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezus malusieńki.
Leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. No ale jak kościół ozdobili na święta, nie? Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. O, tak się wciągnąłem, że zapomniałam wziąć powietrza. O, ja wam powiem, że pasterka to ma taki urok. Kubusiu, nie chce ci się spać, tak? No, jak coś to mów, to się możesz tutaj zdrzemnąć na moim ramieniu. Ach, dobrze, że Kubuś to mi na starość szklankę wody poda, no.